To jest ziemniak i jest on w ogniu, bo za chwilę się dowiecie. Cześć, tu Monika, a to jest Minuta z Ziemią. Wiele rzeczy, z których korzystamy na co dzień, wymaga energii, która zazwyczaj pochodzi z tak zwanych paliw, czyli substancji, które spalamy, aby wydobyć z nich energię. Ponieważ paliwo występuje w tak wielu różnych formach, a energię mierzymy na tak wiele różnych sposobów, to trudno jest dobrze ocenić, ile energii faktycznie zużywamy. Aby uzyskać bardziej przejrzysty obraz, zsumujmy wszystkie te paliwa i przekonwertujmy je na tą samą jednostkę, na przykład na ziemniak. Możemy to zrobić, ponieważ ziemniak też jest paliwem. Twoje ciało spala go, pozyskując w ten sposób energię. I tak się składa, że zawiera on wystarczająco dużo energii, by zasilać je przez około dwie godziny. A co gdyby twój samochód jeździł na ziemniakach? Silnik spalinowy przeciętnego samochodu potrzebowałby pięciuset pięćdziesięciu ziemniaków, żeby działać przez dwie godziny. Samochody potrzebują ich tak dużo z kilku powodów. Po pierwsze, są naprawdę ciężkie, więc ich silniki potrzebują dużo energii, by wprawić cały ten ciężar w ruch. Po drugie, silniki samochodowe zbudowane są z mnóstwa ruchomych części, które wytwarzają tarcie. W rezultacie osiemdziesiąt procent ziemniaków w twoim baku zamienia się w ciepło, a tylko dwadzieścia procent faktycznie napędza pojazd. Ciężko o tym nie myśleć na stacji benzynowej. Samochód elektryczny jest znacznie bardziej wydajny. Zamienia około osiemdziesiąt procent energii z ziemniaków w swoim akumulatorze na ruch. Jednak duża część energii elektrycznej w owym akumulatorze została zapewne wygenerowana przez elektrownie, które zdołały pozyskać energię jedynie z około czterdziestu procent spalanych przez siebie ziemniaków. Jeżeli weźmiemy to pod uwagę, samochód elektryczny faktycznie potrzebuje około dwustu czterdziestu ziemniaków, aby pracować przez dwie godziny. Oczywiście energia, którą zużywa jedna osoba, to niedużo w porównaniu z innymi konsumentami energii. W ciągu tych samych dwóch godzin firma Apple Computer spala trzy miliony ziemniaków, podczas gdy światła Las Vegas Strip połykają trzy i pół miliona ziemniaków. Jednak nawet to jest niczym w porównaniu z całymi branżami, takimi jak globalna żegluga, która w ciągu dwóch godzin spala cztery i dwie dziesiąte miliarda ziemniaków w ropie naftowej. Gdy sumujemy całą energię zużywaną przez ludzkość, to ilość ziemniaków rośnie dość szybko. Gdybyśmy w ten sposób zmierzyli roczne zużycie energii przez ludzkość, to wystarczyłoby ich do pokrycia całego stanu Idaho półtorametrową warstwą ziemniaków. Obecnie osiemdziesiąt pięć procent tych ziemniaków pochodzi z paliw kopalnych, choć oczywiście z powodu małej efektywności pozyskiwania energii z tego źródła około dwie trzecie spalanych przez nas ziemniaków z paliw kopalnych staje się bezużytecznym ciepłem.
Kolejne trzynaście procent naszych energetycznych ziemniaków pochodzi z odnawialnych źródeł, takich jak panele słoneczne, turbiny wiatrowe i zapory wodne. Energia jądrowa dostarcza nam pozostałe dwa procent naszych ziemniaków. Energia jądrowa ma sprawność podobną do paliw kopalnych, ale i tak ze stosu granulek paliwa jądrowego wielkości kartofla możemy uzyskać energię równą tej z około trzystu pięćdziesięciu tysięcy smacznych bulw. To naprawdę bardzo dużo gorących ziemniaków. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału Minuta z Ziemią. Daj nam łapkę w górę i bądź z nami na bieżąco.